Kolejnym tytułem, o jakim będzie mowa, to Eyeshield dwadzieścia jeden, seria z roku, jak sobie spojrzę, dwa tysiące ósmego. Ilość odcinków to sto czterdzieści pięć. Seria o tematyce komediowo-sportowej. Czego dotyczy? Dotyczy ona futbolu amerykańskiego w wydaniu japońskim w połączeniu z supermocami, paroma szalonymi rzeczami i tak dalej, która odbiera się dość przyjemnie jako serię komediową połączoną z jakimś siłą przyjaźni i czymś może pseudo, pseudo ambitnym. Z pewną dozą powtarzających się elementów, ale mimo to seria jest dość przyjemna. Ale zacznijmy od początku. Wprowadzenie do fabuły, jak to się wszystko zaczyna. Otóż mamy naszego głównego bohatera, który ma na imię Sena, Kobayaka chyba, o ile dobrze pamiętam. I Sena jest takim sobie zwykłym chłopkiem roztropkiem, który właśnie dostał się do szkoły i tak dalej. Dowiadujemy się, że w jego życiu występował pewien problem, ponieważ on zawsze stronił od bitki i nie nadawał się do tego, no więc wykształcił sobie zdolność tego, żeby szybko uciekać zawsze. A jego siostra Mamori, Anezaki chyba, tak się nazywała, czy jakoś tak, była postacią, która go broniła. Siostra, no siostra, nie siostra. W fabule będziecie mieli to wyjaśnione. On mówi o niej, że to jest siostra Mamori, ale oni tak za bardzo spokrewnieni ze sobą to nie są. Okej. No więc dalej. E, pewnego dnia nasz e, właśnie ten e, Sena trafia do tej budy i tak dalej, no ale e, nie, nieszczęśliwie napotyka tam na trzech delikwentów, którzy próbują mu obić gębę. No i on w międzyczasie używa swoich super zdolności, jakie wykształcił do uciekania, aby uciec przed nimi. Zauważa to niefortunnie dla niego Hiruma. Hiruma jest bardzo ciekawą postacią, której na pewno zatrzymam się i będę opowiadał. No i postanawia go wciągnąć do swojego klubu futbolu amerykańskiego. Ma on na chwilę obecną dwóch członków, jest to mianowicie Hiruma i Kurita. No i e, oni go tam przybierają w strój i tak dalej. I tak się mniej więcej zaczyna historia Eyeshielda dwadzieścia jeden. Nie będę was wprowadzał dalej, co się dzieje, ponieważ wydaje mi się, że powinniście sobie zafundować ten seans. Dlaczego? Eyeshield dwadzieścia jeden posiada mnóstwo motywów humorystycznych, które są ciekawe i e, gra w ten futbol amerykański została przedstawiona w taki bardzo poetycki sposób. Tak bym to ładnie ujął. Poetycki to dobre określenie. Mianowicie na przykład jeżeli chłop robi blok i jest wysoki i wyciąga ręce, to z jego rąk wypadają kotwice, czy dzieje się dużo podobnych szalonych rzeczy, które są dość mocno przerysowane i przeskalowane, ale oni na dobrą sprawę nie posiadają żadnych super nadludzkich umiejętności, tylko po prostu te ich standardowe umiejętności, standardowe osiągi zostały podrysowane w odpowiedni sposób i odpowiednio przedstawione graficznie. Szczerze mówiąc, gdyby tak wyglądały mecze mm, futbolu amerykańskiego, z miłą chęcią bym chodził na nie, bo byłyby dość intrygujące i dość interesujące. Ale dobra. O wstępie fabularnym było, przejdźmy do samych postaci. Sena. Sena jest właśnie tym takim chłopkiem, roztropkiem, który przez te sto czterdzieści pięć odcinków będzie się rozwijał z takiego właśnie niedojrzałego chłopaszka w mężczyznę i tak dalej. Nie mogę wam zdradzić o archetypie, o jego nemezis, który on tam spotka na samym początku i z którym on się będzie pojedynkował do samego końca.
A w ogóle w czasie, kiedy jeszcze e, wychodziło anime, manga nie była skończona i w niektórych momentach pojawiają się fillery, a na przykład niektórych fillerów nie, czyli tam będzie filler z jedną drużyną, taką, która gra w stylu Faraona. Ja w ogóle później ktoś mi powiedział, że to jest filler, ja jak to oglądałem za pierwszym razem, byłem przekonany, że to jest normalnie część fabularna i że po prostu tak miało być, że po prostu ten motyw został porzucony, zostanie poruszony gdzieś później. No, no ale mniejsza z tym. No i Sena właśnie mm, jest takim e, chłopkiem roztropkiem, który tam sobie e, biega i tak dalej. No Hiruma go wciąga do tej całej organiz- do tej całego klubu. No tam zmusza go do morderczych treningów. No przechodzi jakiś tam progres jako mężczyzna, można powiedzieć, że dorasta, trochę dojrzewa. No, oczywiście siła przyjaźni się pojawia, on jest takim gościem, który jest zawsze za swoimi i tak dalej, i tak dalej. Tyle by było o nim. Mamori. Kolejna główna postać żeńska, ta właśnie jego siostrzyczka, która później zostaje, no dobrze, trochę wam zaspoileruję, zostaje później e, pomocnikiem menadżera klubu, czy menadżerem klubu, bo Sena oficjalnie jest menadżerem klubu, a potem tam dalej będzie dalej będzie wynikało z tym coś ważnego. Nie chcę wam tego mówić. Jak zaczniecie oglądać, to zobaczycie, o co chodzi z Seną i z napisem Eyeshield dwadzieścia jeden, bo, bo tak, jak spojrzycie na plakat dotyczący Eyeshield dwadzieścia jeden, będziecie wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. Mniejsza z tym. Mamori y, jest taka właśnie, ona ma być od zbierania informacji i tam dalej, od tego, żeby Hiruma za bardzo nie, drączy, nie dręczył Seny i tak dalej, i tak dalej. Tyle o nim. Kurita. Kurita jest człowiekiem, wbrew temu, co może się nam wydawać. Mianowicie Kurita jest... Aha, tam jest coś takiego, że jest mierzona siła zawodników w wyciskaniu sztangi na klatę. No i powiedzmy taki Sena wyciska chyba dwadzieścia czy czterdzieści, ile pamiętam. Hiruma wyciskał chyba w granicach osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu, a taki Kurita wyciska w granicach stu czterdziestu. Jest jedną z najbardziej napakowanych postaci tam. Jest to upasiony, grubszy, bardzo przyjemny gościu, który tam po prostu miażdży wszystkich, e, nawet nie tyle, że on chce ich zmiażdżyć, po prostu to jakoś samo tak przychodzi, bo nie jest w stanie kontrolować swojej siły, czy posiada ich tak dużo. Jak to tam dalej będzie opisane, pojawi się taka postać, która będzie rozważana na ten temat i jeżeli będziecie oglądać, będziecie wiedzieć. W każdym razie jest bardzo przyjemną, delikatną postacią, mm, bardzo przyjemną w odbiorze, nie tworzy jakiś problem. No, tam dalej wyniknie cały wątek fabularny związany z, z Kuritą i tak dalej, z tym, dlaczego został naprawdę założony ten klub i o co z tym chodzi, ale to będzie w okolicach setnego epizodu, więc nie chcę wam tego opowiadać, nie chcę wam psuć zabawy, jeżeli ktoś się zdecyduje to oglądać. Okej, Hiruma. Hiruma był moją ulubioną postacią. A, jeszcze jeden jest główny bohater związany z Hirumą, nazywa się Kerberus, mianowicie to jest jego piesek. Piesek jest wybitny i Hiruma go używa w treningach. Tam jest dalej historia, jak Hiruma w ogóle pozyskał tego psa, tak bym to ujął. Pies rzeczywiście wygląda, jakby był z piekła rodem, nosi fajną obrożę i tak dalej. Hiruma jest e, jak gdyby e, sercem całej drużyny. I to będzie praktycznie przez całą serię widać, że tak naprawdę ta drużyna się trzyma kupy tylko dzięki niemu. Jest bardzo specyficzną postacią. Poza tym, że wyciąga na przykład granaty nie wiadomo skąd i strzela w powietrze czy do ludzi i tak dalej. Nie zabija ich, żeby nie było. I męczy bardzo drużynę, wyzywa na przykład naszego głównego bohatera od karłów i tak dalej, i drugiego tam typa, i wszystkich ich jedzie jak tylko może. Podchodzi do nich bardzo ostro. To jest niesamowicie przyjemną postacią, którą w odbiorze można poczuć, że e, zależy jej na wszystkich innych bohaterach i że naprawdę jest za tą drużyną, że chce coś zrobić, że ma w tym jakiś cel. Oczywiście poza tym jest bardzo straszną postacią i myślę, że na sam koniec wrzucę wam jest takie efektowne wejście, jak Hiruma wchodzi na mecz, które wam się powinno spodobać i może was zaintryguje do oglądania tego. Moja końcowa ocena Eyeshielda dwadzieścia jeden byłaby w granicach ósemki, może nawet osiem i pół. Dlatego, że seria jest bardzo przyjemna, jest dość dobrze wykonana graficznie, nie raziło mnie tam nic w oczy. Oczywiście pojawia się pewien schematyzm w scenach i pewne sceny są powtórzone, czy sekwencje, o bardziej bym powiedział, przyłożenia i tak dalej nie są za każdym razem rysowane inaczej, tylko jest, często są wykorzystywane te same sekwencje, które już widzieliśmy, ale jakoś zupełnie mi to nie przeszkadzało. Jeśli chodzi o humor, na początku jest go bardzo dużo, potem seria trochę stopuje, trochę zaczyna nudzić, ale potem znowu się robi fajnie, potem znowu stopuje, potem sam koniec znowu się robi fajnie. Powiedziałbym, że początek i koniec serii jest bardzo fajny, środek już tak słabiej, słabiej wypada moim zdaniem. Za dużo jest troszkę tych odcinków, myślę, że mogliby to trochę skrócić, żeby było lepsze. Niemniej seria jest naprawdę ciekawa, jeżeli ktoś lubi serie sportowe takie przerysowane, to myślę, że na pewno spędzi miły czas brnąc przez Eyeshield dwadzieścia jeden. Ja na pewno mogę tą serię polecić, powiedzieć, że jest dość dobra, że się to ciekawie ogląda. Jeżeli kogoś nudzi, to nie ma co się też zmuszać do tego i to oglądać, może rzeczywiście mu to nie podpadnie. Ja osobiście nie przypadam za takimi seriami, ale Eyeshielda obejrzałem. Miałem chwilę zwątpienia gdzieś w okolicach chyba sześćdziesiątego czy siedemdziesiątego odcinka i przez trzydzieści odcinków miałem takie zwątpienie, żeby to porzucić, ale jak mówię, już dobrnę do końca, zawziąłem się w sobie, no i dobrnąłem i nie żałuję. Koniec jest naprawdę fajny. Tam jest wszystko wytłumaczone dotyczące takiego turnieju, do którego oni chcą się dostać. No, jest trochę zwrotów fabularnych, jest trochę wypełniaczy na pewno i to trzeba powiedzieć, że pojawiają się wypełniacze, bo wydaje mi się, że w czasie wydawania nieraz anime dogoniło mangę i czuć to troszkę, czuć to troszkę, że właśnie zostało to dogonione i no i męczy to, nużące takie niepotrzebne sceny się tam wkradają, czy nużące niepotrzebne epizody, ale ogólnie anime na plus i ja mogę powiedzieć, że warto to chyba obejrzeć. To by było na tyle.
そして純白のドライアイスをどす黒い容器へと染め上げるのは、ご存知、地獄の司令塔、蛭間陽一。